Wyobraź sobie, że idziesz spać i budzisz się w 2020 roku. Pierwsze, co zauważysz, to że każdy siedzi w domu z wiadomego powodu. Więc postanawiasz włączyć swoją ulubioną grę Minecrafta? Oczywiście nie ma w niej Wardena, lasu wiśniowego i wielu więcej rzeczy, ale ma to swój urok. W czerwcu tego roku wyszła przez wielu uważaną za najlepszą aktualizację 1.16, czyli Nether Update. Uważam, że to był ostatni moment na uratowanie gry, a następna aktualizacja była już skrętem w tragiczną drogę, ale niestety twórcy nie postanowili z niej zawrócić. Ale zacznijmy od początku. W 2014 roku Microsoft zakupił Minecrafta od Notcha. Pierwszą aktualizacją pełni wydaną przez Microsoft jest kontrowersyjny 1.9, czyli aktualizacja PvP. Wielu osobom nie spodobał się nowy system, ale większość się przyzwyczaiła. Następnie wyszedł 1.10, 1.11, 1.12. Były to bardzo ważne i potrzebne aktualizacje, ale zaraz po nich pojawił się 1.13, który moim zdaniem rozpoczął złoty okres aktualizacji Minecrafta. Po raz pierwszy pojawił się Mob Vote, który wygrał Phantom. Naprawdę nie wiem, kto na tego moba głosował, ale mam nadzieję, że teraz żałuje. W aktualizacji dodano również update wody, nowy system pływania, trójzęby oraz ogromną aktualizację tekstur, dzięki której najłatwiej rozpoznać wersję Minecrafta. Jak widzicie, Microsoft się rozpędzał, ale na pewno nie chciał zatrzymać, bo już na drodze pojawiła się 1.14, czyli aktualizacja wiosek, które od teraz nabrały życia, oraz nowy system handlu, bez którego nie wyobrażam sobie obecnie robienia najlepszej możliwej zbroi. Kolejnie Mojang dodał może troszkę mniejszy Bee Update, ale też ważny dla fanów Redstone'a. No i wreszcie 1.16, czyli przeogromny update Netheru. Ogromna ilość zmian, dodanie nowych biomów, struktur, zresztą sami zobaczcie, jak wyglądał wcześniej Nether, a jak wygląda teraz. No w ogóle bez porównania. W następnym update'cie Mojang dalej miał nie zwalniać, bo aktualizacje miały ulec kopalnie. Wszyscy strasznie nahypowali się na ogromne zmiany, a tu klops. Już po pierwszych snapshotach ludzie wiedzieli, że coś jest nie tak. Niby zmieniono generator świata oraz dodano nowy system wydobywania rud. No ale większość kontentu nie została w ogóle dodana. Albo tak jak na przykład sakiewka została dodana, ale zawieszona. I w tym zawieszeniu tkwi aż do dzisiaj. Warto dodać również, że 1.17 wyszło dopiero po prawie roku od wyjścia 1.16, czyli w naprawdę długim czasie została dodana minimalna ilość kontentu. No ale dobra, twórcy zapowiedzieli 1.18, czyli drugą część Cave and Cliffs, która miała dodawać rzeczy obiecane w 1.17. Dodano minusowe koordynaty i wiele więcej rzeczy. Ale warto zwrócić uwagę na datę, bo 1.18 wyszło po 8 miesiącach od wersji 1.17. Jest to ogromny odstęp czasu. Następna aktualizacja, czyli 1.19 The Wild Update, wyszło po 6 miesiącach, a następne 1.20 dopiero po roku.
I tu pojawia się pierwszy problem, czyli zbyt rzadko dodawane aktualizacje. Za czasów Notcha w roku pojawiały się po 3 aktualizacje. Natomiast po sprzedaży Mojangu aktualizacje pojawiały się może raz, może dwa do roku. Tylko powiecie, no dobra, ale mówisz, że 1.14 to złoty okres Minecrafta, a też tak wychodziły aktualizacje. Jak najbardziej macie rację, tylko były to bardzo znaczące update'y. Wyobraźcie sobie obecnie grać na starych teksturach albo eksplorować pusty nether, bo ja nie za bardzo. 1.17 i 1.18 też są ciekawymi nowościami, ale jednak one były tworzone prawie 2 lata, natomiast 1.19 i 1.20 dodawały jeden biom, no i oczywiście Deep Dark. Ale wiecie, tempo rozwoju gry znacznie zwolniło. Trochę wygląda to, jakby twórcy nie chciało się robić dużych aktualizacji. Już nawet polskie serwery potrafią dodawać ciekawsze przedmioty. Więc jeśli chcesz wiedzieć jakie, to wejdź na mój film, do którego masz link w opisie. Tam dokładnie opowiadam o customowych itemkach na anarchii. Drugim bardzo istotnym problemem Minecrafta jest brak słuchania społeczności. Gry takie jak Fortnite szczerze biorą do sobie do serca opinie graczy. Natomiast Mojang? Niby mamy mob vote, no ale umówmy się, i tak nie jest to coś, na co społeczność liczyło. Wiadomo, że twórcy słuchając społeczności nie zaspokoją każdego, no ale mogliby chociaż po części próbować słuchać graczy. Wiadomo, że teraz najwięcej osób czeka na End Update, ale czy Mojang ją doda? No ale czas pokaże. Wracając do tytułu, czy Minecraft upadnie? Na pewno nie, bo jest to gra zbyt bardzo ukorzeniona w popkulturze, ale moim zdaniem dopóki nie przywrócą stanu ze złotego okresu Minecrafta, czyli dwa mocne update'y rocznie, to gra będzie powoli tracić graczy. Duży spadek może być podczas premiery jakiejś dużej gry, na przykład przy okazji GTA 6. Czas pokaże, a ja już się z wami żegnam. Jeśli film wam się spodoba, zachęcam do zostawienia lajka i suba. No i siema.